Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym filmiku. Postanowiliśmy skorzystać jeszcze z dobrodziejstw późnego lata i właśnie nagrać ten filmik w troszeczkę innej scenerii. Bardzo się cieszymy za Wasze wszelkie komentarze, za wszystkie reakcje właśnie, które do nas ślecie, tak? Czy za pomocą właśnie komentarzy na samym YouTubie, czy też komentarzy w mailach. Dziękujemy, że jesteście tak wyrozumiali dla nas. Kolejny filmik z rekomendacjami, tym razem właśnie na wrzesień. I rozpoczynamy od herbaty medgdingganlu. Jest to herbata, która jest dla nas też zaskoczeniem, bardzo miłym. Przypomina nam ona bardzo mocno herbatę Biluochun. Natomiast jest to też herbata trochę niedoceniana w naszej opinii, dlatego ją też rekomendujemy. Jest ona takim też powiewem wiosny właśnie w tym czasie późnego lata. No i przede wszystkim jest to dla nas bardzo słodka, fajna, zielona, taka lekka, orzeźwiająca herbata chińska.
Tak, sama nazwa Ganlu oznacza słodką rosę. Jest to herbata z prowincji Sichuan. Tak jak Mariusz wspomniał, wygląda bardzo podobnie jak Biluochun. Podobnie należy ją więc parzyć, ale charakter tej herbaty jest dosyć różny od Biluochun. Biluochun jest znany jako herbata intensywna, aromatyczna, kwiatowa. Natomiast medgdingganlu jest herbatą przede wszystkim słodką i delikatną, za co wiele osób ją lubi, ale nadal jest niedoceniana. Naszym zdaniem jest to herbata jakości zbliżonej do na przykład Xihu Longjing, która jest jedną z waszych ulubionych herbat zielonych. Korzystając z tej okazji pokażemy też, jak zaleca się parzyć tego typu herbaty, czyli delikatne herbaty ze zwiniętymi listkami, z dużą ilością złotego meszku na liściach, jak właśnie medgdingganlu, jak Biluochun, jak Xinyang Maojian.
Okej, zapaszmy tą herbatę, żeby podzielić się z Wami właśnie takim świeżym smakiem.
Tutaj Konrad już wspomniał, że jest to taki trochę też inny typ parzenia. Ja nie da się ukryć, że spotkałem się z czymś takim właśnie będąc w Chinach, gdzie zazwyczaj po prostu w takich dużych właśnie szklankach, butelkach na samym początku wlewano tam gorącą wodę, a dopiero później wsypywano po prostu liście.
Temperatura do parzenia tego typu herbat to zaleca się około 80 stopni, maksymalnie 85, ale raczej 80 do takich delikatnych herbat chińskich. I właśnie medgdingganlu czy Biluochun wsypujemy do wody, a nie zalewamy liści wodą. Oczywiście nie ma to dużego znaczenia, ale jeśli chcemy być maksymalnie poprawni w zalecanych technikach parzenia herbaty, no to właśnie tak by należało to zaparzyć. Wpływ na smak moim zdaniem nie jest jakoś bardzo duży, natomiast herbaty jak medgdingganlu czy właśnie Biluochun są herbatami, które Chińczycy mówią, że są parzone w jedną z najniższych temperatur ze wszystkich herbat chińskich, więc to, że najpierw wlewamy tę wodę do naczynia, to pomaga dodatkowo ochłodzić tę wodę. No i właśnie parzymy, najczęściej parzy się tego typu herbaty w szklanych naczyniach. Rządzi szklanka. Po prostu parzenie w szklance, z której prosto się pije razem z liśćmi. Akurat w przypadku herbaty Ganlu jest ona fajna z tego względu, że te liście opadają na dno, więc bardzo dobrze nadaje się do tego typu parzenia w szklance. One powoli sobie, powoli sobie będą opadać na dno. Być może nawet miałem trochę za niskiej temperatury wodę, więc te liście nie opadają tak szybko, jak powinny. No i chińskie herbaty wysokiej jakości parzy się bez przykrycia. To też służy temu, żeby uwolnić to ciepło, żeby ta herbata się, jak Chińczycy mówią, nie dusiła podczas tego parzenia.
Okej, a wtedy co z aromatem? Bo tak według takiego naszego bardziej klasycznie europejskiego stylu, no to dlaczego się przykrywa? No właśnie dlatego, żeby ten aromat nam nie uciekał, tak? Który mniej więcej w pierwszej minucie parzenia najintensywniej w postaci olejków eterycznych wydobywa się z naparu.
Tak, jedna. Tutaj rekompensuje się ten aromat tym, że Herbatę parzoną w nieprzykrytym naczyniu można zalać wodą o nieco wyższej temperaturze niż normalnie by się to robiło.
Mhm.
A woda o wyższej temperaturze wydobywa więcej aromatu, więc otrzymuje się tego typu rekompensatę właśnie za ten aromat, który zresztą jak zobaczymy będzie, moim zdaniem będzie bardzo dobry. Już czuć taki świeży, słodki, owocowy aromat. Trochę przypomina mi to melona.
Mhm. Okej. Mhm. Taka coś w rodzaju nawet dyni, tak?
Jakieś tego typu rzeczy. Melon, dynia, może troszkę arbuza nawet, coś takiego.
Mhm, mhm.
I tutaj widzicie kolejny aspekt tego sposobu parzenia, czyli to, że nie zlewamy wody do końca. Możecie się zastanawiać, jaki to ma sens, czy to jest korzystne dla herbaty, czy warto tak zawsze robić. Moim zdaniem wpływ jest mały, ale jest. Natomiast kiedy chce się naprawdę dobrą herbatę zaparzyć maksymalnie poprawnie, no to właśnie tak zalecają Chińczycy, żeby to parzyć.
Czyli niejako odwrotnie do tego, co w Japonii, tak?
Dokładnie odwrotnie do tego, co Japończycy, którzy zawsze naciskają na to, żeby zlać herbatę do ostatniej kropli, żeby nic tam nie zostało.
<laughs> Żeby do każdej ostatniej kropli.
I oba podejścia mają sens i są dostosowane odpowiednio do herbat japońskich i do chińskich.
Mhm. Czyli rozumiem, że tej herbacie nie szkodzi to, tak, że zostawiamy ją w takiej postaci no właśnie moczącej się w wodzie. Mniej więcej tutaj jest jakaś 1/4, tak, tego naparu, żeby zakryć same listki i dno, tak?
No tyle, żeby zakryć te listki. Mhm. Tak, nie szkodzi im to, ponieważ w tak małej ilości wody i przy tym, że ta woda bardzo szybko stygnie, ta herbata wkrótce przestaje się parzyć już.
Mhm.
Osiąga takie stężenie i woda osiąga na tyle niską temperaturę, że ta herbata przestaje się parzyć, a to, co tutaj zostało, jest takim zaczynem do drugiego parzenia.
No właśnie, czy to wpływa jakoś na wydajność, czy raczej to nie ma takiego znaczenia?
Na wydajność chyba nie, ale faktycznie te kolejne parzenia są moim zdaniem trochę lepsze.
Mhm.
Szczególnie jeśli ta herbata ma dłuższe przerwy między kolejnymi parzeniami. No bo właśnie kolejnym powodem, dla którego zostawia się wodę, jest to, żeby te liście nie utleniały się, żeby nie miały kontaktu z tlenem.
Mhm.
Gdyby one były odsłonięte i one się wysuszały, nabierałyby takiego Nieświeżego nieco aromatu, takiego zmęczonego, nieświeżego aromatu, przy czym ma to znaczenie tylko kiedy między pierwszym a drugim parzeniem minie przynajmniej kilkanaście minut. Jeśli robimy jedno parzenie za drugim, myślę, że wpływ jakikolwiek jest minimalny albo nawet zerowy.
Jest niewielki. Rozumiem.
Ale chcemy Wam pokazać to, w jaki sposób zaleca się obecnie parzyć tego typu herbaty. Przy czym, tak jak wspomnieliśmy, rządzi szklanka. W Chinach zdecydowanie rządzi szklanka.
Mhm. Ale to chyba też taki aspekt wizualny, tak? Że te listki, one sobie tańczą, tak? Mniej więcej też można zobaczyć ich długość, też ich równomierność.
Jeszcze dopowiem, że o tym, co powiedziałeś, o aspekcie wizualnym. Chińczycy bardzo, bardzo lubią ten aspekt wizualny herbaty. Jako część kultury herbacianej, jako część całościowego doświadczenia picia herbaty, ten aspekt estetyczny jest bardzo ważny.
Mhm.
Szczególnie w przypadku herbaty zielonej, gdzie często zbierane są młode, piękne listki. No bo w przypadku herbaty z gór Wuyi, która każda wygląda tak samo i są to duże liście, które niewiele się od siebie różnią pomiędzy gatunkami, nie ma to już takiego znaczenia.
No tak. Mhm. Jasne.
Napijmy się.
Okej.
Pewnie tego nie widzicie, ale w tym naparze bardzo widoczna jest taka drobna mętność, takie zawieszone pyłki. To jest właśnie ten meszek z liści. Na bardzo młodych liściach jest taki srebrny meszek, który w parzeniu się odrywa i on później w naparze występuje w takiej postaci zawiesiny takich białych drobinek.
Mhm. Tak. Pierwsze, co przychodzi na myśl, to bardzo taka zbilansowana herbata, taka delikatnie się rozwijająca, bardzo taka orzeźwiająca. Mnie na myśl przychodzi też herbata Luang Guapien, tak? Którą mamy w swojej ofercie. Natomiast jest to oczywiście herbata wyższej jakości i zdecydowanie czuć tą taką świeżość.
Świeżość, słodycz. Luang Guapien faktycznie ma trochę podobne nuty owocowe, przy czym Luang Guapien ja raczej bym polecał osobom, które lubią mocniejsze smaki.
Mocniejsza, tak, znaczy na pewno Luang Guapien jest zdecydowanie mocniejsza i też bardziej elastyczna, myślę, że w sposobie też parzenia można ją zaparzyć w delikatniejszy i w mocniejszy właśnie sposób. Natomiast akurat Ta herbata jakby ma coś w sobie takiego bardzo takiego kremowego. Można ją zaparzać 90 nawet stopniami, czy nawet wrzątkiem i jej się nic nie stanie.
Można, można.
W sensie jakby nie wydobędzie z siebie jakby tych wszystkich takich no, dość negatywnych cech, tak? Jeśli chodzi o herbaty zielone, właśnie tej gorzkości, tej cierpkości, takiej bardzo dużej jakby intensywności. Ona jest delikatna i rzekłbym, że to trochę jak właśnie Longjing taki trochę lepszy, tak? W rodzaju właśnie czy Longjing Supergrade, czy Longjing Xihu, ale pozbawiona jest orzeszkowości. <laughs> Takie mi porównanie w tym momencie też przyszło.
Mhm. Chińczycy mówią też, że dobra herbata wrzątku się nie boi. I to się tyczy każdej herbaty, także zielonej.
No tak.
Przy czym, żeby idealnie zaparzyć tę herbatę, jednak trochę niższą temperaturę bym zalecał. Ona będzie dobra zaparzona wrzątkiem, ale tak, żeby idealnie było, to myślę, że 85 w tych okolicach.
Mhm. No tak, tak.
Dobrze, rozgadaliśmy się trochę o herbacie zielonej, a zbliża się jesień, zimne dni, już mieliśmy próbkę kilku naprawdę chłodnych dni, no i w takie dni przychodzi ochota na herbaty ciemniejsze, na herbaty parzone wrzątkiem.
Mhm. Tak, tak.
I co byśmy polecali z takich herbat, zarówno do codziennego picia, jak i czegoś lepszego?
Tak, chłodne poranki sprzyjają i zarówno też i wieczory <laughs> właśnie herbatom ciemniejszym. Może zaczniemy od Ceylona. Tak sobie pomyśleliśmy, że gdybyśmy mieli wybrać jednego Ceylona, którego zdecydowanie byśmy chcieli polecić Wam, który uważamy, że to jest najlepszy nasz Ceylon, on jest naprawdę w niewygórowanej cenie. Ten balans między ceną a jakością jest tutaj bardzo fajny. To jest Ceylon Moragala. I to jest Ceylon, który jak zazwyczaj kojarzymy Ceylony z takim bardzo raczej płytkim smakiem, tak tutaj można powiedzieć, że jest on najgłębszy spośród tych, <laughs> które posiadamy i jest to po prostu herbata bardzo pełna jak na herbaty cejlońskie.
Tak. Mhm. Mhm. Najbogatszy ten smak, najwięcej się dzieje w tej herbacie, bo tak jak na przykład Ceylon Ruhuna jest moim zdaniem bardzo dobrą herbatą, szczególnie za tę cenę, ale jest też taka trochę jednowymiarowa.
Tak, też.
Jest to fajna czekolada, kakao w tym smaku, ale niewiele ponad to.
Mhm.
Natomiast tutaj jest zarówno coś takiego czekoladowego, jak i nieco jakichś nut kwiatowych, nieco czegoś takiego słodkiego jak karmelu.
Tak, taki najpełniejszy właściwie Ceylon, z których jakby też korzystamy i na pewno którego polecamy.
Mhm.
Z pozostałych herbat które chcieliśmy Wam dzisiaj jeszcze też zaprezentować, to Jiuqu Hongmei, czyli herbata, która jakby tak troszeczkę korespondencyjnie do Meijian Hongcha, którego żeśmy Wam ostatnio polecali, jest w naszej ofercie niejako cały czas, od też kilku lat. I jest to taka bardzo słodka herbata, w sensie jak na czarne właśnie herbaty. Tutaj jest urzekająca właśnie prostota, zarówno, nie wiem, parzenia, jakby taka właśnie i słodycz, dodatkowo ma ona w sobie coś, co jest troszeczkę podobne do herbat tajwańskich właśnie jakby w swojej strukturze też naparu. Bardzo taka jest, no raczej delikatna, bez goryczki i w naszej ocenie jest to pozycja, która akurat w tym przedziale cenowym jest jedną z najlepszych.
Tak, w tym przedziale cenowym, czyli około 50 zł za 100 gramów. Jak ja miałbym coś jeszcze o Jiuqu Hongmei powiedzieć, w ogóle trudna nazwa do wymówienia, wielu klientów ma z tym problem, jak się to czyta. Jest to Jiuqu Hongmei.
Tak.
Hongmei to jest czerwona śliwka, Jiuqu to jest 9 przełomów, to jest nazwa miejsca na rzece. Ale łatwo zapamiętać tę herbatę jako czarnylongjing.
Tak, czarny longjing.
Czarny longjing, bo to jest herbata robiona dokładnie z tych samych liści i w tym samym miejscu, co słynna zielona herbata longjing. Najczęściej zbierana później, kiedy już minie zbiór zielonej herbaty longjing, później zbierane są liście, z których robiona jest ta herbata czarna. Ma taką fajną owocowość w sobie, trochę kwasowości, ale przy tym słodycz, żadnej goryczki, więc też ją lubię.
No właśnie, zero goryczki, co nie? No i co? Bagua Hong Shui, czyli taki porządny, ciemny oolong, tak? Tajwański oolong, który, no właśnie, skórka właśnie pieczonego chleba, nawet jakieś takie pieczone ziemniaki, tak? Bardzo tak, no, trochę się tutaj dzieje w tej herbacie, a jednocześnie właśnie jakby ten oolong jest jakby takim trochę odmiennym od wszystkich tajwańskich takich oolongów, które raczej są takie lekkie, zwiewne i w większości są po prostu mniej też utleniane.
Trochę się dzieje.
To jest chyba taka propozycja dla osób, które lubią naprawdę wiele parzeń sobie zrobić, dość intensywnych. Trochę przyrównałbym to do gaby oolonga i kolor naparu i intensywność tej herbaty. Natomiast no, W mojej ocenie bardzo taka fajna, fajna słodycz właśnie też właśnie z tego palenia.
Miodowa słodycz.
Tak, tak.
Miodowa słodycz, taki miód gryczany.
O, no miód gryczany faktycznie jakby też.
Aż ktoś pisał w komentarzu, że aż ten miód gryczany mu aż przeszkadza, bo jest tak wyraźny, a on nie lubi miodu gryczanego.
<laughs> No tak, tak, tak.
<laughs> Tak. Natomiast skojarzenie z Gaba Oolongiem, no jak najbardziej słuszne, bo to jest herbata, której palenie wykonuje ta sama osoba, więc to jest ten sam styl taki charakterystyczny. No i super, super oolong, ciemny, właśnie rozgrzewający na chłodniejsze dni.
Mam jeszcze jednego oolonga, Danconga, który do nas też niedawno trafił, z tego też względu go bardzo chcemy polecić. No to jest dancong troszeczkę inny niż zazwyczaj jakby mamy takie dancongi, które są jednak bardziej intensywne, bardziej właśnie w takim kierunku ciemnych dancongów. To jest najbardziej zbliżony dancong do Daoye, bądź też kaczej kubki, <laughs>
Tak. Czyli Yashi Xiang. Bo...
czyli Yashi Xiang. No i to jest oolong, w sensie dancong brzoskwiniowy. Ma taką delikatną właśnie miodowość, ale też właśnie ta nuta tej owocowości jest tutaj mocno wyczuwalna. No i przede wszystkim jest to taki lżejszy typ oolonga, który myślę, że wiele osób, które lubi dancongi, no dla nich będzie to też dodatkowa jakaś atrakcja, gdzie no zazwyczaj akurat, no nigdy nie mieliśmy akurat tego typu akurat oolonga dokładnie, w sensie brzoskwiniowego.
Tak, jest to też trochę rzadszy szczep. Więc czekając na naszą podstawową ofertę dancongów, czyli Milan Xiang, Yashi Xiang, no cieszymy się, że doszedł przynajmniej jeden z tych dancongów od innego dostawcy. Okej. No i jeszcze jedna ciekawostka, o której chciałbym powiedzieć, to jest herbata niepozorna, wietnamska herbata w szarym papierku i można się zastanowić, co to jest.
No to jest
Czy to jest puer? Jest wytwarzana dokładnie tak samo jak puer w Yunnanie, dosłownie rzut beretem przez granicę, ale jako że herbata puer może powstać wyłącznie w Yunnanie, no to należałoby to sklasyfikować jako zieloną herbatę dojrzewającą. Przy czym jest to naprawdę fantastyczna herbata. Stosunek jakości do ceny w porównaniu do tej samej jakości herbat junańskich jest naprawdę bardzo dobry. Aromaty ziołowe, kwiatowe, troszkę takiego nawet truskawkowego, no mnie bardzo przypadła do gustu. Ciastko wygląda pięknie.
sama herbata właśnie Ja jak piłem tą herbatę, to byłem zaskoczony, bo też nie wiedziałem, czy ją zakwalifikować bardziej właśnie pod puera, właśnie, czy coś w rodzaju właśnie Lao Shu Bing Cha, czy ewidentnie miałem tutaj skojarzenia z Yunnanem Zaochun, który mi najbardziej gdzieś tam też przypominał właśnie tą herbatę i tak podejrzewaliśmy, że gdybyśmy parzyli jednak ją w wersji właśnie jak zieloną herbatę, a nie jak puera, czyli krótszymi parzeniami i w stylu gongfu, no to wyszłoby nam, że te smaki są jakby dość korespondencyjne.
Tak, tak. I polecamy do eksperymentowania z tym parzeniem, bo to jest herbata nieco spoza szablonów, więc można z nią też fajnie poeksperymentować. I jeszcze słowo o tym, jakie będą nowości, jakie są już nowości u nas, których jeszcze tu nie wspominaliśmy. Lada dzień powinny dotrzeć wysokiej jakości herbaty z Tajwanu, z Alishan, więc Alishan Jinchuan, Alishan Qingxin Oolong, jedny z naszych najlepszych tajwańskich oolongów. No i coś, co jest naprawdę bombą, Wenshan Baozhong. Już jednego Wenshan Baozhonga mieliśmy w tym roku, który jak co roku każdy Wenshan Baozhong bardzo szybko się wyprzedał, bardzo dobre miał opinie, ale kiedy tamta herbata już była w naszej ofercie, dostaliśmy próbkę nowego Wenshan Baozhong, który po prostu nas powalił. I stwierdziliśmy, że nie można przepuścić takiej herbaty, mimo tego, że jej cena jest wysoka, ale to jest coś, czego po prostu nie można przegapić i niedługo będzie kolejny.
No, coś pewnie wyjątkowego, tak? Więc czekamy na nią.
Czekamy zdecydowanie.
Dzięki serdeczne za obejrzenie naszego kolejnego filmiku z rekomendacjami, tym razem na miesiąc wrzesień. No i czekamy jak zwykle na Wasze opinie i komentarze. Dzięki i trzymajcie się.
Dzięki. Subskrybujcie. <laughs>
<laughs>
Mówimy, bo mieliśmy to mówić.
Nie, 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 myślę, że nie.
Okej.